Dziś muzykę miasta tworzą krople z parapetem. Znów nie mogę spać, choć omijam łukiem fetę. Usiadł na oknie anioł stróż tym razem. Ej, mam parę pytań a propos dawnych marzeń. Czemu pozwoliłeś, by legły w gruzach? Nie mam pretensji i nie chcę rozliczać. W końcu dostałem drugą szansę od życia. Tak, wiem, do snu też można się zmusić. Można też usnąć i już nigdy nie wrócić. Jednym daje złagodzić ból wódki szklanka, innym strzykawka albo sznurek i klamka, ale to jest zbyt proste. Trzeba przetrwać zimę, żeby móc poczuć wiosnę. Tak, wiem, można zmusić się do snu w małym pokoju, ciemniejszym niż grób. Lecz co mam zrobić, gdy się wszystkie zna, cierpienia i rozkosze, które daje ten świat? Jest już późno, piszę, by nie myśleć o niej, o tym, że w życiu trudno jest się doczekać na dnia koniec. Przez te lata ciemność stała się dobrym kumplem. Nie jestem z tych, którzy łzami się dzielą. Gonię marzenia i wierzę w to, że kiedyś się spełnią. Wiesz, sam je spełniam, bo mam odwagę marzyć i cholerny upór, by pragnienia prawdą się stały. Zazdroszczę tym, co umieją zmusić się do snu. Ja w taką noc umiem tylko płakać potokiem słów. Wychodzę z domu, bo słowa są za mocne. Ławka, kartka, czarna noc i ja. Tak, wiem, można zmusić się do snu w małym pokoju ciemniejszym niż grób. Lecz co mam zrobić, gdy się zna wszystkie cierpienia i rozkosze, które daje ten świat? Późno w nocy ściskam w ręku kilka kartek. Mogę tchnąć nie życie, one wciąż są martwe. To taka noc, kiedy dusza robi bilans, a ja chwytam się wszystkiego, byle do rana wytrzymać. Tak, los naprawdę potrafi z nas zakpić. W tym pokoju, na tych emocjach. Buduję upór do walki, gdy nie mogę spać po nocach i nie po prochach. Poznasz to po oczach.